Witamy w kolejnym odcinku z cyklu Knauf dla wykonawców. Systemy suchej zabudowy to płyty gipsowe, profile, szpachle, jak również szereg różnych wieszaków, łączników i innych elementów montażowych. Zaprezentujemy je w dzisiejszym odcinku. W naszym filmie przedstawimy sposób montażu profili CD za pomocą różnego rodzaju wieszaków, łączników, klamr czy zestawu do montażu sufitu D116 Knauf. Następnie przedstawimy charakterystykę kątowników drzwiowych oraz profile specjalne Knauf.
Profil CD możemy podwiesić na najbardziej uniwersalnym wieszaku, wieszaku bezpośrednim do CD, tak zwanym ES-ie. Oferujemy go w długościach 20, 12 oraz 7 cm. Wykonany jest z blachy o grubości 0,8 mm. Wieszak bezpośredni do profila CD możemy użyć podczas podwieszania sufitu pod strop betonowy, drewniany, ceramiczny lub inny. Możemy również zastosować go przy zabudowie poddasza oraz przy budowie przedścianki na profilach CD. Wieszak ten możemy zastosować w sytuacji, kiedy dany system ma mieć odporność ogniową. Nośność tego elementu to 40 kg. Wieszak tego typu przekręcany jest do CD za pomocą tzw. pchełki. Zalecamy stosowanie w tym miejscu pchełki ostrej z oznaczeniem LN, a nie jak się przyjęło pchełki z borem, która niestety przekręca się w profilu i nie trzyma. Poza tym, ze względu na wiertełko, które posiada, trudno utrzymać ją w odpowiednim miejscu profila. Profil CD możemy również podwiesić za pomocą wieszaka kotwowego. Oferujemy go w długościach 17 i 27 cm oraz w dwóch standardach grubości blachy 0,8 oraz 0,9 mm. Wieszaki wzmocnione z blachy 0,9 mm zalecamy stosować przy większych odsunięciach od krokwi czy belki, przy większych grubościach izolacji i w większych rozstawach tych elementów nośnych. Wieszak ten najczęściej jest stosowany przy zabudowie poddasza oraz przy stropach drewnianych. Jego zaletą jest to, że nie musimy go przekręcać do profila. Dzięki temu zabudowę można wykonać szybciej niż na łącznikach bezpośrednich. Jak wiemy, mocowanie ES do profila za pomocą pchełki jest operacją dość mozolną. Nośność tych elementów to 25 kg. Następnym wieszakiem, który możemy użyć do podwieszania sufitów, to wieszak obrotowy. Nazwa obrotowy związana jest ze sposobem montażu tego wieszaka w profilu. Aby go zamontować, umieszczamy go w profilu i obracamy. Za pomocą tego wieszaka możemy odsunąć się z sufitem podwieszanym na duże odległości od stropu. Wieszak ten współpracuje z drutem z oczkiem. Druty oferujemy w długościach 25, 50, 75, 100 i 150 cm. Jeżeli podwieszamy się do stropu od dołu, musimy oczko przed zamontowaniem odgiąć pod kątem zbliżonym do prostego.
W przypadku montażu do boku belki czy boku np. blachy trapezowej nie zachodzi taka potrzeba. Druty możemy przedłużyć za pomocą łącznika sprężystego. Nośność prezentowanego zestawu to 25 kg. Wieszakiem sztywniejszym od wieszaka obrotowego jest wieszak noniuszowy. Jego nośność to 40 kg, dzięki czemu możemy stosować go w cięższych konstrukcjach sufitów podwieszanych. Składa się z części dolnej i górnej. Część dolną umieszczamy w profilu, po czym przykręcamy do niego. Część górną przy montażu do belki montujemy do boku. W przypadku montażu do stropu od dołu odginamy go i wtedy montujemy. Następnie spinamy obie części dwoma zawleczkami. Część górną wieszaka noniuszowego oferujemy w długościach 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 i 100 cm. Jeżeli długości te nie są wystarczające, możemy zastosować 3-metrową przedłużkę noniuszową, którą spinamy poprzez łącznik noniuszowy za pomocą zawleczek z górną częścią wieszaka noniuszowego. Jeżeli chodzi o sufity podwieszane, najczęściej stosowane są konstrukcje sufitowe krzyżowe dwupoziomowe, system D112 Knauf. Do połączenia profila nośnego z montażowym służą łączniki krzyżowe. Najprostsze rozwiązanie to łącznik krzyżowy do CD wykonany z blachy o grubości 0,8 mm. Rozwiązanie bardziej zaawansowane to łącznik krzyżowy zatrzaskowy. Jest on wykonany z blachy 0,9 mm, a dodatkowo posiada zatrzaski, które kasują luzy pomiędzy profilami. Łącznik ten jest bardzo przydatny w sytuacji, kiedy w suficie znajduje się nagłośnienie czy np. wentylacja. W pewnych sytuacjach luzy między profilami mogą być słyszalne, co nie jest komfortowe. Podobną funkcję pełni łącznik kotwowy. Zastosowanie dwóch takich łączników zastępuje jeden łącznik krzyżowy. Zastosowanie tego rozwiązania pozwala również połączyć profile CD bez luzów. Łącznik ten daje możliwość połączenia profili CD pod dowolnym kątem. W przypadku braku miejsca na konstrukcję dwupoziomową, najczęściej wtedy, gdy jest zbyt mała wysokość pomieszczenia, możemy zastosować konstrukcję sufitową krzyżową jednopoziomową, system D113. Do połączenia profili CD takiej konstrukcji służy łącznik jednopoziomowy. Wpinamy go w profile nośne CD, które podwieszamy za pomocą znanych już nam wieszaków. Następnie uzupełniamy konstrukcję krótkimi kawałkami profila CD. Wszystko ze sobą skręcamy pchełką LN. W przypadku, kiedy elementy konstrukcyjne stropu lub dachu są rozmieszczone w dużych odległościach i nie mamy do czego się podwiesić, z pomocą może nam przyjść system D116. Profilem nośnym w tym systemie jest sztywny profil UA wykonany z blachy 2 mm.
Zazwyczaj stosujemy go do wykonania otworu drzwiowego w ścianach. Profil taki podwieszamy za pomocą górnej części wieszaka noniuszowego oraz uchwytu noniuszowego do UA. Uchwyt ten po założeniu na profil UA obejmuje profil. Pamiętając o dwóch klamrach, spinamy obie części ze sobą. Aby przymocować profil CD do profila UA, używamy specjalnego łącznika krzyżowego. Ze względu na dużą sztywność profila UA i nośność prezentowanych elementów, wieszaki w systemie D116 możemy rozstawić w odległości nawet 260 cm. Do przedłużenia profili CD służy łącznik wzdłużny. Oferujemy łącznik wzdłużny wzmocniony z blachy 0,9 mm oraz łącznik wzdłużny podstawowy z blachy 0,6 mm. Przedstawmy teraz łącznik uniwersalny. Służy on do składania profili CD pod dowolnym kątem. Zaginamy część łącznika na profilu CD, skręcamy pchełką LN, a następnie odginamy boki i umieszczamy w drugim profilu. W ten sposób możemy je połączyć pod dowolnym kątem, prostym, ostrym lub rozwartym. W tej sytuacji skręcamy łącznik z profilem lub zagniatamy zagniatarką. Łącznik uniwersalny pozwala również podwiesić CD na sztywno za pomocą noniusza lub za pomocą drutów z oczkiem poprzez łącznik sprężysty. Dwa łączniki uniwersalne mogą zastąpić jeden łącznik jednopoziomowy. W sytuacji, kiedy mamy do obudowania słup, dźwigar teowy lub dwuteowy, pomocna będzie klamra do fireboardu. Wsuwamy na półki kształtownika łącznik. W przypadku słupa co 100 cm, a w przypadku dźwigara co 75 cm. Następnie wpinamy profile CD i okręcamy płytą. W ten sposób szybko powstaje obudowa kształtownika, bez wiercenia w nim czy wstrzeliwania się w niego. Te czynności mogłyby go osłabić. Taka obudowa może być wykonana na zwykłej płycie lub zgodnie z systemem K25 z odpornością ogniową na płycie Fireboard. W przypadku montażu ścian bardzo ważne jest zastosowanie odpowiedniego kątownika mocującego profil ościeżnicowy. Prezentowane kątowniki oferujemy w rozmiarach 50, 75 i 100 mm. Zestaw zawiera dwa kątowniki górne z otworem na instalację, dwa kątowniki dolne pełne oraz 10 dybli 10 na 60. Kątowniki możemy zastosować do montażu profila CW. Używamy wtedy gumek, które znajdują się w zestawie. Możemy również ich użyć do montażu wzmocnionego profila UA.
Wykonując ścianę, profile główne CW docinamy z luzem około 10 mm, a płytę górą kręcimy tylko do profila głównego, tak aby naprężenia ze stropu nie przenosiły się bezpośrednio na ścianę. Aby ten ważny luz zrealizować na profilach drzwiowych, należy zastosować specjalne kątowniki drzwiowe ze specjalnym uchem. Dzięki takiemu zamocowaniu ugięcie stropu, drgania i naprężenia nie wpływają bezpośrednio na ścianę. Bardzo często mamy do czynienia z miejscami, gdzie dwie płaszczyzny wykonane w technologii suchej zabudowy schodzą się pod kątem innym niż kąt 90 stopni. Są to zarówno kąty ostre, jak i rozwarte. Miejsca te koniecznie powinny być ze sobą skręcone. Skręcanie dwóch profili UD czy CW jest pracochłonne i uciążliwe. W tej sytuacji bardzo pomocny jest profil elastyczny. Proponujemy profil o szerokości 10 cm w rolce 50-metrowej oraz 20 cm w rolce 25-metrowej. Profile te są bardzo pomocne w miejscach tzw. koszy dachowych, wklęsłych i wypukłych, przejściu skosu dachowego w sufit czy skosu w ściankę kolankową. Profil ten jest również bardzo pomocny przy zabudowie okna dachowego. Profile elastyczne są również niezastąpione przy budowie dwóch ścian pod kątem innym niż 90 stopni. W swojej ofercie posiadamy również różnego rodzaju profile do łuków. Profil sufitowy Knaufixy oraz profile Sinus. Profil Knaufixy oferujemy w długości 40 metrów bieżących. Dzięki swojej konstrukcji wygina się w każdym kierunku i jest bardzo przydatny przy wykonywaniu różnego rodzaju kształtów. Profile obrysowe ścienne Sinus występują w trzech wariantach: 50, 75 i 100 mm. Pomagają one zmontować ściankę po łuku. Wystarczy wytrasować łuk na podłodze i zagnieść profil Sinus na wzór wytrasowanej linii. Sztywny już w tym momencie profil mocujemy na suficie w odpowiednim miejscu, przenosząc za pomocą profila piony na sufit. Uzupełniając jeszcze profile pionowe, uzyskujemy całą konstrukcję pod ściankę.
Zaprezentowane profile, łączniki i kątowniki to wycinek naszej oferty. Mam nadzieję, że zaprezentowany materiał pozwoli Wam uporządkować wiedzę na temat naszych systemów i ułatwi wdrożenie ich w praktyce. Jeśli macie wątpliwości, skontaktujcie się z naszymi doradcami technicznymi. Zapraszamy też na nasze szkolenia. Szczegóły znajdują się na naszej stronie internetowej www.knauf.pl w zakładce szkolenia. Na tym kończymy. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do oglądania następnych odcinków z cyklu Knauf dla wykonawców. Jednocześnie zapraszamy do naszego sklepu www.sklep.knauf.pl.